Zdrowie dbajmy, często warzywa zjadajmy. Zdrowie dbajmy, wszyscy dziś o nie zadbajmy. Zdrowie dbajmy, często warzywa zjadajmy.
siedemnastego maja w Kozienicach odbył się Festiwal Piosenki o Zdrowiu, którego organizatorem była Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Kozienicach. W muzycznym wydarzeniu wzięło udział stu dziewięćdziesięciu jeden przedszkolaków i uczniów szkół podstawowych z terenu powiatu, którzy mieli za zadanie przedstawić utwór muzyczny o tematyce szeroko pojętego zdrowia i zdrowego stylu życia.
Witam Państwa na Powiatowym Festiwalu Piosenki o Zdrowiu. Jest to trzydziesta edycja festiwalu. Jest jubileusz, więc z tej okazji bardzo serdecznie wszystkich witam, wszystkim życzę udanej, udanej zabawy, udanych występów. Głównym założeniem festiwalu jest motywowanie dzieci i młodzieży do dbania o zdrowie, zainspirowania ich tematyką zdrowia. Myślę, że dzieci zapamiętają teksty piosenek i przez to zrozumieją, że najważniejsze jest zdrowie.
Oficjalnego otwarcia festiwalu dokonał starosta kozienicki Krzysztof Wolski, który objął wydarzenie patronatem honorowym.
Dziękuję serdecznie wszystkim przedstawicielom samorządów za to, że Państwo również dostrzegacie potrzebę profilaktyki zdrowia, ale również serdeczne słowa podziękowania dla tych wszystkich, którzy dzisiaj przygotowali tych maluchów. I trzydziesty Festiwal Piosenki o Zdrowiu uważam za otwarty.
Bo dziś, od dzisiaj też zdrowe produkty jeść, fajnie zdrowym być i zdrowo żyć. Chodź mi znów, zdrowie po głowie, na krokiem krok. O zdrowiu ci opowiem, chodź mi znów. Zdrowie po głowie, a ja i tak. Ja wiem, co zdrowe. Bo to bolą słodycze omijamy, bo to bolą zdrowy miodek zjadamy, bo to bolą o postawę naszą dbamy, bo to bolą zdrowie chodzimy, bo to bolą i dlatego tak czujemy się. Nasze hasło to ziemianą. Zęby mamy z mamą. Dbaj o zdrowie, mój kolego, Bo to coś bardzo poważnego. Hopsasa, hopsasa. Zdrowe ciała, zdrowa głowa. Hopsasa, hopsasa. Zabawa wesołowa. Hopsasa, hopsasa. To nasza piosenka o zdrowych dzieciakach, co lubią myć ręce i biegać po tak. Kochamy spacery i rolki, rowery, bo zdrowi być chcemy i humor mieć też. Może zdobyć świat, o, może zdobyć świat, jeśli będziesz o zdrowie się bać, jedź ze mną, to się kręcą moje, będziesz siłę miała jak lew, ćwicz ze mną, buty pędzą, no ćwicz, będziesz piękna i zdrowa jak ty.
Warzywa są super, rosną o nich dzieci, są zdrowe i mocne, energia mi świeci. Zdrowa dieta ćwiczenia to moja sprawa. Dzięki nim zdrowie swe naprawa. Sport i ruch wiele nam powie, jak ważne jest nasze zdrowie.
Nasza pani Kasia zawsze nam powtarza, owoce, warzywa to jest ważna sprawa. Wolę jeść warzywa niż zdrowe frytki. Każdy się dowie, że wybieram zdrowe. Dobre zdrowie trzeba mieć, trzeba działać, trzeba chcieć.
W ceremonii wręczania dyplomów i nagród laureatom konkursu uczestniczyła wicestarosta powiatu kozienickiego Małgorzata Bebelska. Fundatorami nagród w festiwalu byli Starostwo Powiatowe w Kozienicach, wszystkie gminy powiatu oraz Stowarzyszenie L G D Puszcza Kozienicka.